Dzień dobry, drogi raczku, rybki i skorpionie. Dzisiaj chciałabym zacząć od tego, że bardzo chciałabym Was pochwalić, bo idziecie łeb w łeb ostatnio ze znakami powietrznymi, czyli z bliźniakami, wodnikami i wagami, jeśli chodzi o liczbę łapek pod filmami. Więc dzisiaj jesteście drugim żywiołem, dla którego robię tygodniówkę. I wiecie, poza tym chciałabym Was bardzo poprosić, żebyście mnie wsparli jak tylko możecie. Każda łapka właśnie pod filmem, każda subskrypcja, jeśli jesteś osobą nową na moim kanale, bardzo mi pomaga rozwijać kanał. Od paru dni dosłownie YouTube włączył taką możliwość podziękowania. Pod każdym filmem znajdziesz w pasku koło tej takiej łapki w górę. Trzeba troszeczkę przewinąć. Możesz też mi kupić przysłowiową kawę, herbatę na Buy Coffee To albo ewentualnie przez PayPala, jak tam sobie wolicie. Ale mówię tylko do takich osób, które mogą sobie na to pozwolić. Jeśli dla kogoś podarowanie swojemu twórcy, którego, czy twórczyni w moim przypadku, którą ogląda jednej kawy, to nie problem, to będzie mi bardzo miło. No i co? Jedziemy. Dzisiaj robimy tak, że zaczynamy od raczka. Najpierw będą dwie karty dotyczące pracy pomiędzy 3 a 8 października, czyli najbliższe 6 dni, a później zrobimy sobie życie prywatne, a później jeszcze taką jedną kartę wskazóweczkę. No to co, raczki? Co tam dla Was, raczki drogie? Dziewczyny raczki, chłopaki raczki pomiędzy 3 a 8 października. O, patrzcie. Wypadła. Widać? Słychać było? Słychać było. No i teraz mówimy o pracy, tak? Druga i trzecia nie za dużo, nie bierzemy. Nie bierzemy. Dobra, pyk. Raczki mogą mieć jakieś raczki, mogą mieć, może mówię do jednego raczka albo raczki, jakąś ocenę taką pracowniczą w pracy i na podstawie tej oceny możecie na przykład dostać awans, albo jakąś nagrodę, albo jakąś premię kwartalną. Chociaż nie wiem, czy to teraz byłoby? Może i tak. Bo wiecie, wrzesień, no tak, w październiku to byłaby ocena za czerwiec, lipiec, sierpień, nie sierpień, no nieważne, za kwartał ten trzeci byłaby ocena, no może. Więc może tak być, że ktoś się weseli z powodu jakichś plonów, zbiorów w pracy. I tu oznacza jakąś ważną rozmowę w tym tygodniu.
Może z przełożonym, a może Ty jesteś przełożoną, przełożonym. Teraz życie prywatne raczka. I to może być życie romansowe, życie partnerskie albo relacje po prostu z waszymi bliskimi wam ludźmi. Mama, tata, dzieci, przyjaciel, przyjaciółka. Okej, patrzcie, gdzie wypada. Właściwie się wysunęła posuwistym, subtelnym ruchem karta, nawet nie wiem kiedy. Okej. W życiu prywatnym mogę mówić naprawdę do jednego raczka. Odwrócona ósemka buław może oznaczać, że ktoś na przykład stara się o dziecko i na razie to się nie udaje. Albo z jakiegoś powodu odwleka tę decyzję o dziecku. Może tak być u jakiegoś raczka. I może być zawieszenie jakiejś inwestycji na przykład. Nie wiem, raczek, na przykład raczka chciała sobie kupić nowe auto, z jakiegoś powodu sobie tego nowego auta na razie nie kupi. I może to nie dlatego, że nie ma pieniędzy, tylko dlatego, że teraz nie jest to właściwy moment. Być może, że tak. No a w czwórce mieczy w życiu prywatnym trzeba coś w emocjach wyciszyć, pomyśleć o czymś. Może trochę bardziej się wyspać w tym tygodniu, żeby mniej emocjonalnie podchodzić do jakichś spraw. Wiecie, relacje z ludźmi są zazwyczaj najbardziej stresujące, na przykład w pracy, ale tu akurat mówimy o życiu prywatnym. Może tak być, że jakiś raczek albo raczka będzie mieć drobne osłabienie odporności. Teraz to jest dość nagminne, więc tu nie wymyślam koła. Sama przeszłam takie kilkudniowe osłabienie, ale minęło na szczęście. Więc zdrowy sen, więcej regularnych posiłków, w miarę możliwości oczywiście, bo też to jest kwestia i środków, i czasu. I nie każdemu się udaje na przykład 5 posiłków dziennie, mnie się nigdy nie udawało. Ale żeby chociaż te 2 były, albo te 3. I dużo wypoczynku. Nawet jeśli będzie zabiegany tydzień, czy jest już zabiegany tydzień, bo kiedy to nagrywam, to mamy już wtorek, to dbajcie o siebie bardzo proszę. I teraz jeszcze raczek i raczka. Karta taka ogólnej wskazóweczki, ogólnej rady, może jakieś przestrogi, może coś jest do uniknięcia albo coś jest do zauważenia. A ciekawe wskazówki wyszły przed chwileczką i wodnikowi, i bliźniakowi, i wadze. O, zdaje się, że już dzisiaj ta karta u bliźniąt była. W dwójce buław może się jakiś raczek będzie przebranżawiał. Może się gdzieś będzie przenosiła jego firma. Może się gdzieś prywatnie będzie przeprowadzał. Może być nawet, że tak powiem, za morze, za granicę, ale niekoniecznie. Po prostu zmieniasz może miejsce zamieszkania za jakiś czas i się do tego przygotowujesz. I jeśli jakaś ta zmiana do Ciebie zmierza w życiu, to poradź się kogoś starszego albo bardziej doświadczonego, taka jest wskazówka. Dzięki, raczki. To teraz rybki drogie.
Rybki drogie, dziewczyny rybki, chłopaki rybki, co tam dla Was pomiędzy 3 a 8 października już. 3 a 8. Ciekawe, że u raczka prawie wszystkie karty mi wypadły. Jak będzie u rybek? Rybki pomiędzy 3 a 8 października. To mamy życie prywatne. Boże, nie, to praca. Co ja gadam? Rybki, praca. Praca. W pracy coś wymaga przemyślenia, coś wymaga gruntownej przebudowy albo zmiany, żeby się coś przysłowiowo nie zawaliło. Nie wiem, może jakieś masz za duże wydatki na przykład, jeśli masz swoją firmę i za chwilę, nie wiem, stracisz płynność, więc zrób coś, żeby tej płynności nie stracić. Jeśli pracujesz w firmie, gdzie każdy każdego, na przykład jesteś pracownikiem, pracowniczką, gdzie każdy każdemu, że tak powiem, pod kimś dołki kopie, no to nie pozwól, żeby ktoś ten dołek wykopał. Odkryj to, zanim, no, spraw, żeby ta sprawa wyszła na światło dzienne. Jakby ochroń siebie, ochroń innych. Bądź sprawiedliwy, sprawiedliwa, ale też dbaj o swoje interesy, prawda? Bo tutaj mamy wieżę, która jeszcze stoi, ale ona za chwilę się zawali. No i w pracy, dzisiaj naprawdę się uparła ta karta, u wodnika była bardzo mocno widoczna, więc może jakaś rybka ma w pracy jakiegoś wodnika, albo jakiś wodnik ma jakąś rybkę i tutaj może się kroić jakiś romans. To jest trochę taka przestroga, bo wiecie, w pracy zazwyczaj jest jakieś skomplikowanie, się robi w relacjach, jeśli jest jakiś romans, ale wszystko jest możliwe, są nawet możliwe małżeństwa w pracy, więc wszystko jakby jest, no wszystko jest możliwe, tak? Mamy też tutaj takiego giermka, czyli nawet jeszcze nie rycerza, jeszcze nie króla, który się czegoś chce uczyć, czyli jakieś świeże twoje podejście do uczenia się czegoś nowego albo poszerzania swojej wiedzy w jakimś zakresie, po to, żeby w przyszłości mieć na przykład większe wynagrodzenie albo większe zyski w firmie. No i ten romans, to pamiętajcie. Dobra, to była praca. I teraz rybki, wasze życie takie partnerskie, ale też z rodziną, z przyjaciółmi. Zobaczymy, co nam wyjdzie w tym tygodniu pomiędzy 3 a 8 października. Patrzcie, wypadła. Słychać było, prawda? I druga karta dla rybki.
Albo dla rybek, powinnam powiedzieć. Okej. Prywatnie. Więc tak. Niektóre rybki będą się z kimś na coś umawiać. O tej karcie się mówi, że nawet się będą zaręczać. Będą w związkach wchodzić na jakiś taki wyższy poziom, na którym już będą po tak zwanym słowie. Będą sobie ten kielich miłości ofiarowywać nawzajem. I tutaj tak to wygląda, jakby mężczyzna był tą stroną inicjującą tę ważną rozmowę, czy też ważne postanowienie tego dwojga, ale to nie ma znaczenia, może to też być kobieta. No a w trójce monet, ciekawe, może rybki powinny zaczerpnąć porady od kogoś bardzo doświadczonego ze swojego rodu. Jeśli macie taką możliwość, macie na przykład żyjącego dziadka albo babcię, albo macie jakąś starszą ciotkę, wujka, to pójdźcie i poradźcie się tej osoby w tym tygodniu, bo tutaj mamy akurat kartę doradztwa takiego zawodowego, żeby te pieniążki, te monety się pomnażały, to tych dwóch mężczyzn przyszło do tego trzeciego, żeby się poradzić. Więc może jakąś cenną poradę od kogoś albo starszego od Was, albo bardziej doświadczonego w jakiejś dziedzinie możecie w tym tygodniu pozyskać. Jeśli jest taka szansa i okazja, to skorzystajcie. Super. I teraz rybki, jeszcze karta ogólna. Takiej ogólnej rady albo wskazówki, albo jakiejś przestrogi dla Was na ten tydzień pomiędzy 3 a 8, albo na najbliższe 6 dni, od kiedy tutaj znajdziecie to czytanie. Dobra. Rybki. O, rybki. No to jest karta szóstka kielichów, która Was zachęca do tego, żeby upraszczać. Cokolwiek robicie, to spróbujcie coś uprościć. Jeśli Was coś bardzo stresuje, to przypomnijcie sobie jakieś miłe chwile, na przykład ze swojego dzieciństwa. Jeśli coś jest skomplikowane, to podzielcie to na etapy. Tutaj jest też karta wyprowadzki ewentualnej na wieś, czyli jakiś mieszczuch ucieka z miasta albo przynajmniej ucieka na weekend z miasta. To taka rada dla Was. Dzięki, rybki. I mamy na deser dzisiaj skorpiona i skorpionicę. Co tam dla dziewczyny skorpiona? Co tam dla chłopaka skorpiona pomiędzy 3 a 8 października w pracy, w sprawach pracy. Ale wiecie, nie każdy jest też czynny zawodowo. Nie musisz mieć firmy, nie musisz chodzić do pracy na etat. Możesz na przykład się kimś opiekować, możesz być mamą w domu, możesz mieć kogoś starszego pod opieką, możesz, no nie wiem, być rentierem, rentierką, czy nie musisz chodzić do pracy.
Nie znam nikogo takiego, chociaż może znam. Ale oczywiście, jeśli tylko kogoś miałoby to uszczęśliwić, to życzę. Skorpion, skorpionica, co tam w pracy? Ciach, ciach, u. No, może być trochę nerwowo w pracy, ale to raczej są nerwy w środku, w tobie. A dlaczego? Może tak być, że w pracy, w czwórce tych kielichów nie do końca czujesz się doceniona, doceniony. Czujesz, że robisz więcej niż się od ciebie wymaga, że jesteś bardzo skrupulatna, że jesteś bardzo punktualny. Wiecie, no takie jakby dopełnianie wszelkich obowiązków i że być może, że to nie jest doceniane. I to nie jest tylko kwestia pieniędzy, chociaż pewnie w większości przypadków to może jedno z drugim być połączone, ale że czujecie, że chcecie być bardziej jakby chcecie to zwykłe dziękuję może nawet częściej słyszeć w pracy. I druga wskazówka, przepraszam, w dwójce mieczy jest taka, żeby dokonać jakiegoś wyboru, jak masz jakieś dwie opcje w pracy w tym tygodniu. I żeby nie pozostać bierna, bierny w tej sytuacji i żeby się nie bać podejmować decyzji, tylko żeby w te albo we w te coś zdecydować. Jeśli będziesz w takiej sytuacji, że będziesz mieć coś do wyboru, nie wiem, czy w tym zespole pracować, czy w tym pracować, czy nad tym projektem, czy nad tym, to podejmuj możliwie szybko decyzję, żeby coś ci sprzed nosa nie, ktoś coś nie buchnął, żeby ci nie przypadła jakaś okazja. Jakby nie pokazuj biernej postawy. Nawet jak się czegoś jakby boisz, to może się pójdź dowiedz, spróbuj podpytać nieformalnie o to coś, ale dokonaj tego wyboru. Spróbuj przynajmniej. No i się nie martw, bo tutaj mamy jakieś zmartwienia w tej pracy i to takie właśnie smuteczkowanie się trochę i w tej karcie, i w tej. Oby to z Wami nie rezonowało. Może to do Was nie pasuje, do Waszej sytuacji. Zobaczycie. I teraz skorpiony i skorpionice drogie, co tam w życiu prywatnym albo w życiu takim partnerskim, a jeśli jesteś tak zwaną singielką lub singlem, nie przepadam za tym słowem, no ale niech będzie, jesteś osobą pojedynczą i samodzielną. To mogą być relacje z rodzicami, z koleżankami, z krewnymi, z przyjaciółmi, wszelkie relacje takie pozapracowe. Ciach i ciach. No to mamy dużo pięknych emocji w karcie cesarzowej. To może być miłość matczyna, albo duża miłość mamy do ciebie, albo Twoja miłość do jakiejś starszej kobiety w rodzinie i to bardzo duża serdeczność okazywana. To jest taka pełnia miłości, tak jak ta pełnia lata na tej karcie, to chwilkę na 30 sekund przed zbiorem zboża. Tu jest taka eksplozja kobiecości, mądrości, wiedzy, doświadczenia. I jeśli możesz, to z tego czerp, a może to też być Twoja energia, może to Ty jesteś tą osobą. A w Królowej Kielichów z kolei mamy, zobaczcie, dwie silne kobiety. Mamy bardzo duży przypływ uczuć, serdeczności, czułości, miłości. Jeśli jesteś w relacji, to może być Twoja energia, jeśli jesteś kobietą, albo Wasza energia w relacji w tym tygodniu, taki zalew serdeczności, czułości. Królowa Kielichów i jeszcze Król Kielichów to jest najwyższa jakby energia takiej miłości, właśnie czułej, serdecznej, miłej. I to też jest dobra dla Ciebie energia, bo to jest karta, na której jest woda, a Ty jesteś żywiołem wody razem z raczkiem i rybkami, więc to jest bardzo dobre. W emocjach może być bardzo fajnie. Oby tego Wam życzę. I jeszcze jedna karta, wskazóweczka dla skorpiona lub skorpionicy. <coughs> Oj, przepraszam. Jedna taka, może jakaś wskazówka, może jakaś przestroga, może coś, wiecie, nie bierzcie tego jakoś śmiertelnie poważnie, ale jak Wam to jakoś pomoże, to będzie fajnie. Okej. Królowa Mieczy. Możecie mieć w swoim otoczeniu silną kobietę spod znaku wodnika, wagi albo bliźniąt, ale mnie się najbardziej, nie wiem dlaczego, ta karta kojarzy z silną kobietą starszą, zwłaszcza spod znaku koziorożca. Ale w mieczach uważajcie w tym tygodniu, żeby wypowiadać tylko te słowa, które wiecie, że możecie w danej sytuacji wypowiedzieć. Nie kłóćcie się z innymi. To może być też energia tej osoby, która jest taka dość szorstka, ale trzeba dotrzeć do jej serduszka. Pod tą szorstkością i na przykład ostrym słowem może się w środku tlić bardzo ciepła dusza. Więc jeśli uda Ci się do tej osoby dotrzeć, to możesz otrzymać jakąś fajną radę, możesz otrzymać serdeczność, ciepło, wsparcie, zrozumienie. No to co? Dziękuję, Skorpiony. To co, drogie raczki, rybki i skorpiony, życzę Wam bardzo fajnego tygodnia i pewnie słyszymy się w przyszłym tygodniu na czytaniu już na nów. Będzie nów w wadze. I chyba, że coś mi przyjdzie po drodze do głowy. Wam też może coś przyjdzie, wtedy piszecie w komentarzach i słyszymy się już wkrótce. Pozdrawiam serdecznie.